W ostatnim czasie wyszły co najmniej dwa lepsze filmy niż ten, który omówimy sobie dzisiaj. To była Ręka Boga Paolo Sorrentino, a przede wszystkim najnowszy film Paula Thomasa Andersona.
It's a god-awful small affair.
Jednak to Netflixowa produkcja pod tytułem Don't Look Up, czyli Nie patrz w górę, wzbudziła największe emocje wśród polityków, mediów i nawet świata nauki.
Real. This is not real. This isn't happening. Kate, uh, tell me this isn't really happening.
Dlaczego? Bo widzowie doszukują się w tym filmie pewnych odniesień do aktualnych, najbardziej gorących spraw. Nie zdradzając fabuły, dowiadujemy się o tym na samym początku, osią filmu jest takie oto wydarzenie, że w Ziemię uderza planetobójcza kometa, która sprawi, że życie na Ziemi przestanie istnieć. Czego tu widzowie się doszukują? Ano na przykład tego, że kometa jest tutaj metaforą odnoszącą się do zmian klimatycznych albo do wiadomej epidemii. Wydaje się, że film jednak nie czyni takich bezpośrednich odniesień do tych czy innych spraw, które tak bardzo nas poruszają dzisiaj. Natomiast faktem jest, że jest to film dosyć uniwersalny, to znaczy każda strona sporu, tych wszystkich gorących tematów znajdzie w nim jakby potwierdzenie dla swoich przekonań. I chciałbym, moi drodzy, żebyście ten film obejrzeli, napisali mi, co o nim myślicie. Na pewno wielu z Was już to zrobiło, więc chętnie przeczytam wszystkie komentarze, które będą na ten temat. Bo to, co ja będę dzisiaj mówił, to nie jest żadna prawda o tym filmie, że film jest o tym i o tym. To są dwie rzeczy, które mnie w tym filmie bardzo mocno poruszyły. Pierwsza rzecz dotyczy tego fragmentu filmu od momentu dowiedzenia się o pewnej obiektywnej rzeczywistości, którą odkrywają naukowcy. To znaczy, że już za sześć miesięcy i czternaście dni kometa rozwali życie na Ziemi. I tutaj straszne, a jednocześnie śmieszne jest zachowanie mediów. I jak sobie oglądałem ten film, to trochę tak wpadłem w pewnego rodzaju przerażenie, że kurczę. Najgorsze jest to, że ta wizja chyba jest <laughs> prawdziwa, to znaczy rzeczywiście, jeżeli koniec świata będzie się zbliżał, to w rzeczywistości medialnej i politycznej będzie przebiegał właśnie mniej więcej w taki sposób. A jaki to sposób? Ano taki, że dla polityków albo dla sporej części tychże polityków nawet tak przełomowe i ważne wydarzenie jak to, że kometa za chwilę rozwali życie na Ziemi, nie może stać się pretekstem do tego, żeby utracić popularność, żeby w sondażach nie spadło.
This comet is what we call a planet killer.
At this exact moment, I say we sit tight and assess.
Oraz przede wszystkim należy informować ludzi o tym smutnym, jakby nie patrzeć, wydarzeniu, że świat się kończy, ale w sposób taki spokojny, żeby nie wzbudzić braku zaufania. I tu pojawia mi się kilkanaście spraw kryzysowych, nie tylko w okresie tego rządu, ale wcześniejszych i pewnie przyszłych też, w których to nie dowiadywaliśmy się o obiektywnej rzeczywistości, o prawdzie.
Bo ta prawda mogła być dla nas za trudna. Mówię tutaj w całym kontekście, o całym kontekście tak zwanej polityki informacyjnej przykrywkowej, to znaczy gdy jakaś niewygodna informacja wypływa, no to często partie czy media sprzyjające danej partii wyrzucają jakiegoś newsa, który ma tą złą wiadomość przykryć. No wiecie, żeby to nie wzbudziło niepokoju oraz żeby ta partia nie straciła zaufania wśród wyborców. A po drugie, taką smutną refleksją jest to, jak działają współczesne media, zarówno te tradycyjne, jak i te nowe, nowe chyba jeszcze w większym stopniu. Wszystkie te media jednak są umoczone w tym samym, grają w tej samej orkiestrze, to znaczy w kulcie wyłączenia rozumu na rzecz na przykład rozrywki. Wiecie, gadanie o plotkach, romansach, dramach, o tym, co kto przeżył, co kto zrobił, co kto o kim powiedział. Plus cała ta narracja telewizji śniadaniowych, social mediów, szczególnie chyba Instagrama, że ma być wszystko ładne, słodkie i przyjemne. Do historii Netflixowych produkcji przejdzie ten monolog postaci odgrywanej przez Leonarda DiCaprio.
What the hell happened to us? I mean, my God, how do, how do we even talk to each other? What do we, what do we, what have we done to ourselves? How do we fix it?
To monolog człowieka łaknącego sprawiedliwości, a jednocześnie bezsilnego wobec infantylności przekazu i zakłamania mediów.
And I think we're all gonna die!
Bo w mediach, tak jak powiedziałem, poważne sprawy często są sprowadzone do memów, poważne tematy są nieklikalne, więc nieatrakcyjne dla widza. Zwycięża zło, negacja, nienawiść na rzecz dobra, pielęgnowania i pokazywania racjonalnych, poczciwych i dobrych postaw. No i w ogóle życie takim lukrze i sztucznym pięknie, bardzo sztucznym, czyli takim pokazaniu, że rzeczywistość polega na tym, żeby być na coraz fajniejszych imprezach, mieć coraz fajniejsze ciało, coraz fajniejsze dziewczyny i żeby wszystko było kolorowe, piękne, ładne i przyjemne. Trochę jest tak i powiedzcie, czy bardzo odbiegam od tej rzeczywistości, że wydaje mi się, że jak nawet dzisiaj dostaniemy informację, że jakaś kometa uderza w naszą planetę, to myślę, że będzie całkiem spora część ludzi, która będzie oglądać na przykład walkę Fame M M A czy innej korporacji walk, w której na przykład Jaś Kapela będzie obrzucał brokatem drugiego kolesia, chyba Ziemowita. Ku uciesze kilkuset tysięcy ludzi, którzy klikają w te newsy, oglądają je, biją brawo i ekscytują się tą sprawą. To wszystko plus charakterystyczne dla współczesnego świata niemówienie o rzeczach trudnych daje całkiem ponury obrazek. Doskonałym przykładem takiego rodzaju myślenia jest nierozmawianie i niemówienie na przykład o śmierci, o której zrobiłem ostatni film. Właściwie użyczyłem kamery tak wspaniałym ludziom jak Ewa Ligman i współpracownicy Hospicjum Pomorze Dzieciom. Śmierć? Dajmy spokój, oswójmy ten temat masą niedorzeczności. Dla naszego sumienia jest czasem po prostu wygodniej Żeby je zagłuszyć, żeby nie pobudzać do jakichś takich bardziej trudnych przemyśleń na temat świata. A obecnie jest, jest tam serwowane mnóstwo narzędzi, które skutecznie zagłuszają ten nasz wewnętrzny głos. I dla mnie to tytułowe Nie patrz w górę to jest właśnie to. To znaczy, ej, wiesz co, tam jest taka kometa, taki trochę niewygodny temat. Lepiej nie patrz w górę, patrz w dół albo patrz na tutaj rzeczywistość, która nas otacza. Lepiej, żebyś nie wiedział o tym trudnym temacie, który jest na górze, bo mógłbyś tego nie unieść, bo będzie ci ciężko. Jakże to jest dalekie myślenie od prawda nas wyzwoli. A druga rzecz, która dotknęła mnie w tym filmie, to jest ten rzeczony koniec świata. Dla mnie tak naprawdę to w tym filmie nie chodzi o to, czy ta kometa to jest metaforą e, ocieplenia klimatu, czy epidemii, czy czegokolwiek innego. Nadchodzi ten oto moment, gdy już wreszcie przestaliśmy się oszukiwać, gdy stanęliśmy w prawdzie, że ten koniec tak naprawdę nadchodzi, że to już dotyczy nas wszystkich, że to nie patrz w górę już nie ma sensu, bo wiemy, jaka jest rzeczywistość. I uwaga, tym końcem świata w twoim życiu może być naprawdę wszystko. Może to być śmierć twojej bliskiej osoby. Może to być poważna choroba, na przykład nowotworowa w twojej rodzinie albo twoja choroba. Może to być jakakolwiek inna osobista tragedia. Twój prywatny koniec świata. Jak powiedziała wspomniana dzisiaj Ewa Ligman, to jest często jedyny moment w życiu naszym całym, nieważne czy trwa pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, czy osiemdziesiąt, czy mniej lat, kiedy paradoksalnie możemy się ożywić, bo stajemy w prawdzie i widzimy jak na dłoni, co w naszym życiu było ważne, jacy ludzie, jakie sprawy, jakie wartości. I w tym filmie jest taki moment, w którym kometa jest już bardzo blisko i ludzie wreszcie zaczynają zastanawiać się nad swoim życiem. To znaczy wreszcie podejmują konkretne decyzje, co chcę robić w tej ostatniej chwili swojego życia. Jedni chcą spędzić ten koniec świata z rodziną, inni chcą uprawiać seks, jeszcze inni chcą obgadywać ludzi, bo to najbardziej lubią w życiu, a jeszcze inni modlą się albo upijają się. Każdy podejmuje inną aktywność. No i ten film aż wzywa do tego, żeby każdy z nas, ty i ja, żebyśmy sobie zadali to pytanie. Co ty robiłbyś, gdybyś dowiedział się, że, że za sześć miesięcy i czternaście dni świat się kończy? Mam taką propozycję. Może usiądźmy sobie dzisiaj każdy w swoim pokoju i zastanowi się, tylko konkretnie dzisiaj, naprawdę nie odkładajmy tego za tydzień, za dwa, pojutrze, jak będzie wolny czas. Dzisiaj. I zastanówmy się, co robilibyśmy, gdybyśmy się dowiedzieli, że ten nasz prywatny koniec świata nadchodzi. Jakie podjęlibyśmy decyzje? Jak byśmy się zachowali? Czy zmienilibyśmy swoje życie? A jeśli zmienilibyśmy, to dlaczego nie żyjemy teraz w ten sposób?
Wydaje mi się, że bardzo ważne, żeby zadać sobie tego rodzaju pytania. I wydaje mi się, że im szybciej, tym lepiej, bo nie znasz dnia ani godziny. I to nie jest, moi drodzy, żadne straszenie. To jest może dopuszczenie tego głosu sumienia, który skutecznie sobie przez całą naszą organizację życia ziemskiego zagłuszamy. Może warto go posłuchać. Bardzo dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak odebraliście ten film, z czym się ze mną nie zgadzacie i w ogóle. A, i zachęcam Was bardzo do obejrzenia tego filmu, Komandosi Pana Boga, bo właśnie ten film porusza sprawy, o których świat wolałby raczej nie mówić. Dzięki Wam za uwagę, trzymajcie się, cześć.